Witajcie! Dziś chciałabym przejść się razem z Wami po ogrodzie i przyjrzeć wszystkim elementom, które tutaj znaleźliśmy. Przy okazji opowiem Wam też trochę o tym, co udało mi się już dowiedzieć. Tutaj, przy schodach, po obu stronach widać brakujące fragmenty. Z tego co wiem, kiedyś stały tu kamienne kule, ale niestety zostały skradzione. Myślę, że spróbujemy kiedyś odtworzyć ten element. Spójrzcie też na ten kamień na stopniu. Ma jakieś otwory, jakby kiedyś była na nim jakaś ozdoba. W ogóle mam wrażenie, że on nie był tutaj oryginalnie. Jakoś mi tu nie pasuje. I zobaczcie, faktycznie da się go przesunąć. Będziemy musieli znaleźć dla niego lepsze miejsce. Jeśli macie pomysł, co to mogło być, napiszcie proszę w komentarzu. Jeśli chodzi o fontannę, to również wydaje mi się, że w jej najwyższej części znajdowała się jakaś figurka. Dysze od wody są trochę niżej. Jedna jest także z przodu, tak jakby przed fontanną i kilka wewnątrz. Chciałabym jednak pokazać Wam coś, czego jeszcze nie widzieliście. Przejdźmy się tam. Przy okazji powiem Wam, że udało mi się dowiedzieć, że gdzieś tutaj, w tym miejscu, gdzie teraz przechodzę, podobno stała kiedyś figura młodej dziewczyny, ale niestety też została skradziona. Mam nadzieję, że uda nam się kiedyś dotrzeć do starych zdjęć i może na jakimś targu staroci znajdziemy coś podobnego. Bardzo bym tego chciała.
Spójrzcie jednak na to. Podobno to jest kamienny stół. Sama nie wiem, jest bardzo ciężki, a jego obecne położenie wygląda dość dziwnie. Jeżeli to faktycznie stół, wydaje mi się, że oryginalnie stał gdzie indziej. I pewnie będziemy musieli znaleźć dla niego inne miejsce. Dajcie znać, jak myślicie, co to jest. Między drzewami leży jeszcze jeden element, który już Wam pokazywałam. Wygląda, jakby również brakowało mu jakiejś części. Tak jak przy schodach jest tu metalowy fragment, coś w rodzaju nóżki, która być może była podstawą pod figurkę. Przy okazji zauważyłam, że leży tu jeszcze kilka gałęzi, które przeoczyliśmy. Od razu je uprzątnę, bo w tym miejscu też znajduje się coś ciekawego, co chciałabym Wam pokazać. Spójrzcie tutaj. Również musiało tu coś być. Z kamieni ułożona jest dość duża, prostokątna konstrukcja. Mam wrażenie, że to jakiś fundament. Może kiedyś stał tu mały domek lub murek. Teraz nie widać tego wyraźnie, ale na pewno coś tu było. W ogóle na działce w wielu miejscach leżą całe warstwy naturalnych kamieni, które wyglądają tak, jakby coś zostało rozebrane. Trochę szkoda, ale postaramy się dowiedzieć, co tu było. Tutaj leżą kamienie, które na pewno były częścią ogrodzenia. To są ewidentnie stare słupki i na pewno je wykorzystamy.
Od sąsiadów udało nam się dowiedzieć, że kiedyś w tym miejscu stał murek i były również schodki, które prowadziły prosto do fontanny. Bardzo chciałabym to kiedyś odbudować. Zauważyłam, że między liśćmi leżą jeszcze kasztany. Zbiorę kilka i może w domu zrobię z nich jakąś prostą ozdobę. Będąc tu, staramy się również znaleźć czas na poznawanie okolicy. Praca pracą jest ważna, ale musi też być chwila na oderwanie myśli i cieszenie się tym miejscem. Jak wiecie, ja bardzo lubię biegać. Przeważnie sama, to bardzo oczyszcza myśli, ale kiedy uda nam się wyjść razem, to bardzo doceniam te momenty. Wiem, że wiele osób w takie pochmurne dni nie wychodzi na zewnątrz, ale mnie to nie przeszkadza. Czasami w zamglony dzień widoki potrafią być wyjątkowo piękne.
No dobrze, ale wróćmy do domu. Chciałabym Wam pokazać, co ze sobą przywiozłam. I tak, wiem, to jeszcze nie jest moment, żeby kupować meble, ale kiedy ostatnio znowu byłam na targach staroci, trafiłam na tą szafkę i od razu wpadła mi w oko. Wiem, że może to nie jest dla każdego i może nie wygląda ona zbyt wyjątkowo, ale ja mam tak, że czasami nawet nie wiem, że czegoś szukam, dopóki tego nie zobaczę. I wtedy od razu budzi się myśl, jak chciałabym to wykorzystać. I tak właśnie było z tą szafką. W przyszłości bardzo chciałabym ją użyć w łazience. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak łazienki będą wyglądać, ale jedno wiem na pewno. Zamiast nowoczesnego mebla pod umywalkę chciałabym mieć właśnie tą szafkę. W przyszłym odcinku odkryjemy sobie podłogi, zobaczymy, co jest pod linoleum i powiem tylko tyle. Będzie się działo.